Dzień doberek, witam wszystkie zodiakalne lwy, kochani, na waszym czytanku bonusowym na miesiąc sierpień. Słuchajcie, waga i byk są już zrobione. Te, które tutaj uznałam oczywiście podczas sierpniowych czytań, że wypadałoby dorzucić bonusa, bo mieliście dosyć słabawe karty. Tymczasem właśnie, kochani, byk z wagą zrobione, więc mówię, dobra, zabiorę się za tego lwa. Jeszcze wrzucę Wam, słuchajcie, dniówkę i zamkniemy, że tak powiem, dzisiejszy czwartek, jeżeli chodzi Was tutaj oczywiście o kanał i zanudzanie Was różnego rodzaju, kochani, filmami. Słuchajcie, no to lew, nie? I zobaczmy, kochani, co tutaj ciekawego w miesiącu sierpniu będzie działo się u lwa. Bo faktycznie, słuchajcie, karciochy były słabe, zresztą brama też nie wypadła chyba Wam za wesoło z tego, co pamiętam, więc wypada zobaczyć, o co tutaj kuźwa chodzi. No, lew. Co się będzie działo u lwa w miesiącu sierpniu? Wojtek, nie rzucaj kamieniami. Ma takie, wiecie, swoje kamienie w takim pojemniku i uwielbia je wyciągać i po prostu gdzieś tam rozrzucać. Co się będzie działo? Co się będzie działo u lwa w miesiącu sierpniu? Dobra, koniec tasowania. Kochani, lecimy. No tak. No tak. Aż Wojtek, słuchajcie, nie wytrzymał napięcia. Słuchajcie, no sytuacja jest dosyć poważna, to znaczy ja tu widzę takie kwestie, jakie widzę i powiem to. Pamiętajcie, że nie dla każdego lwa to będzie, ale być może jakaś rzesza lwów z magicznej się, kochani, w tym odnajdzie. Słuchajcie, zacznę od tła. Tu jest w ogóle jakaś sytuacja, że wy macie, znaczy może inaczej, może nie tyle, że od tła, tak będę to, wiecie, skakać pomiędzy, dobra? Słuchajcie, jest tutaj jakaś sytuacja pokazująca lwa, który jest w czymś utknięty. To może być relacja stała, podkreślę to bardzo mocno, to może też być praca jakaś, ale bardziej to widzę, słuchajcie, jakbyście byli gdzieś z kimś, a byłoby to dla Was pułapką, więzieniem, klatką, z której nie potraficie wyjść, ale chcielibyście wyjść. Słuchajcie, to jest ewidentnie w tle to pokazane. Siedzi, słuchajcie, ktoś z kimś, bo mamy dom, mieszkanie, nie wiem, psa, dzieci, kredyt i Wojtusia do kompletu. Znaczy, dobra, się śmieję. Patrzę, muszę go czasem tu kontrolować, bo naprawdę, słuchajcie, no takie głazy bierze, że o, słyszeliście jak walnął, to po prostu jakby lawina szła. Wojtuś, uspokój się.
I siedzi z kimś właśnie dla takich jakby klimatów. Nie ma tutaj, słuchajcie, pokazanego sytuacji, że wy się w tej relacji czujecie dobrze. To może być opcja, jest mi źle, nie ma tam miłości, czuję się jak w klatce, jestem jak współlokator, jestem, bo od wielu lat razem siedzimy, załóżmy, ale gdzieś nie mam odwagi być może tego skończyć, albo ktoś mnie trzyma w tym wszystkim, coś mnie trzyma w tym wszystkim, może taka, wiecie, sytuacja odpowiedzialności, może taka sytuacja, że no nie wiem, boicie się taki czyn wykonać, bo co ludzie powiedzą, albo no wiecie, no każdy z Was ma tam, słuchajcie, nieraz różne, że tak powiem, czynniki zatrzymujące, bo ja tutaj też właśnie widzę, nie dogadujemy się, to jest klatka, to jest więzienie, mamy psa, kota, dzieci, dom, kredyt i tak dalej, ale jednocześnie nawet jak ja próbuję z tego wyjść, albo myślę sobie, jestem w stanie to zrobić, no to słuchajcie, jakieś czynniki tego lwa, Wojtek, jakieś czynniki tego lwa zatrzymują, albo zatrzymuje ktoś, albo wy się zatrzymujecie i nie potraficie tego, kochani, zrobić. Ta karta też nie musi mówić o tym, że lew nie potrafi tego zrobić, ale i też, że dużo jakichś rzeczy napięciowych może Was zatrzymywać, bo na przykład lew może obawiać się, że jak na przykład taki ruch by wykonał, to by po prostu uruchomiła się lawina nie, jakichś takich, wiecie, uszczypliwości, kłótni, zemst, cholera wie czego. Słuchajcie, no czasami ludzie nie potrafią tego zrozumieć, że ktoś źle się czuje w relacji z kimś, że ktoś do kogoś nie ma uczuć na przykład, a druga strona mówi, a ja mam to w dupie, masz siedzieć, tak? No i ten człowiek siedzi, a jakby tylko ruszył tyłek, no to ta druga strona mówi, oj, nazad, bo ja ci pokażę. Są takie, słuchajcie, sytuacje i być może też są jakieś lwy, które właśnie tego się obawiają. Komplikacji. Obawiają się, co będzie, jakie z tego tytułu będą ponosili konsekwencje. No i też tym samym, słuchajcie, wolą sobie usiąść pod drzewem, sorki, i po prostu powiedzieć, ja nie wiem, co mam zrobić z tą całą sytuacją. Ale jest tutaj tylko trzymanie dla mamony. Czyli bo jest bezpieczeństwo, bo jest, słuchajcie, dom, rodzina, dzieci, psy, pieniądze i cholera wie co jeszcze. Wszystko to, co zbudowaliście, ale nie ma tutaj uczuć. Natomiast wy macie marzenie. Macie marzenie. Może nawet i co niektórzy z Was mają bratnią, bliźniaczą duszę, lwy. Może kogoś takiego znacie. Albo marzycie o kimś takim. Tak? Bo to wiecie, mieć to jedno, ale też i marzyć o zupełnie innej sytuacji w swoim życiu to drugie. Ja tutaj widzę, że nawet, słuchajcie, może być lew, który taką osobę zna, który z tą osobą nie robi czegoś więcej, Bo właśnie, sorki, słuchajcie, sorki, Wojtek, to już po prostu przesadzasz. Nie robi czegoś więcej, no bo właśnie wie, że tutaj jest zablokowany, ale jest ta bratnia, bliźniacza dusza, do której by chciał podążyć, chciałby z nią coś stworzyć. Marzy o tym, wzdycha, jest zafascynowany, słuchajcie, no ale nie robi w tym kierunku nic. Sierpień generalnie, kochani, pokazuje się u Was jako taki bardzo spokojny, tak, bo pierwsza karta mówi o tym, jest spokój, jest sielanka, niczego nie rozdmuchuję, niczego nie rozdrapuję, nie będę tu czegoś kończył, nie będę tutaj czegoś zaczynał, ale będę marzył o sytuacji tej bratniej duszy, bliźniaczej duszy, innej relacji, albo spotykał się z tą osobą, ale tak raczej, kochani, że nie zrobię nic więcej, bo ja jestem zablokowany, bo coś mnie blokuje, bo nie potrafię przeskoczyć tych trudności, no nie mam na tyle, słuchajcie, być może odwagi, albo no po prostu boję się tych konsekwencji, co by tutaj się działo. Dlatego, drogie lwy, dorzucimy karciochy i zobaczymy, co te konkretne karty chcą nam tutaj, kochani, pokazać. Ja zobaczę tą siódemkę buław w tle, która się pokazała, dlaczego jest tutaj ta przeszkoda, dlaczego jest opór, czy tu chodzi o to, że boicie się dymu, albo że ktoś Was będzie zatrzymywał, czy też to jest sytuacja, w której Wy boicie się, że tak powiem, takiego ruchu wykonać, zaraz zobaczę. O czym mówi tutaj ta karta siódemki buławowej dla lwa w tle? O czym mówi siedem buław w tle dla lwa? O czym mówi karta siódemki buław w tle dla lwa? No mówi o decyzjach. Nie potraficie podjąć tej decyzji, <laughs> jest Wam strasznie ciężko. Dźwigacie ten ciężar na swoich plecach, ale nie potraficie wybrać. Możliwe, że trzymacie dwie możliwości w garści, tak? Mogą być takie lwy, które mają, załóżmy coś, co aktualnie mają, plus właśnie tą osobę poboczną, tą, o której marzą, fantazjują. Starają się utrzymać balans pomiędzy jednym a drugim, czyli być tu, ale jednocześnie nie tracić tamtego, bo boją się podjąć tej decyzji albo wiedzą, że ta decyzja może spowodować rozgardiaż. I to jest, słuchajcie, powód, dla którego wy siedzicie pod tym drzewem i mówicie, jest za dużo przeszkód, za dużo trudności, mam relację, ale tylko dlatego, że coś razem zbudowaliśmy, bo łączą nas finanse, dzieci, chomiki i tam rybki, co chcecie. No i teraz przechodzimy do rozkładu głównego. Tak jak powiedziałam, jest to miesiąc spokojny, tak jakbyście chcieli ten balans utrzymywać w spokoju. Na razie nie róbmy z tego zadymy. Ja zobaczę tylko tą gwiazdę.
Bo wy tutaj o czymś marzycie, marzycie o innym domu, o innym związku. Możecie, słuchajcie, mocno fantazjować o tym czymś. Pragniecie czegoś. Mogą być lwy, które mogą tutaj na kanwie tego wszystkiego, słuchajcie, nawet 8 w bramę lwa albo, słuchajcie, 9, bo zaraz mamy na drugi dzień pełnię księżyca. Mogą wysyłać intencje, mogą, słuchajcie, tutaj robić jakieś rytuały, prosić górę o sposobność, żeby to marzenie się zrealizowało, dobra? Zaraz zobaczymy, o czym mówi gwiazda dla lwa. O czym mówi mi tutaj gwiazda dla lwa? O czym mówi gwiazda dla lwa? O czym mówi ta gwiazda? <laughs> No właśnie, słuchajcie, no mówi o tym, że chciałby lew czegoś stałego, ponieważ ktoś się lwu podoba. Kowalewski, kto ci się podoba, powiedz mi. Kto ci się podoba? Słuchajcie, tak, bo jest mężczyzna, jest kobieta. Mężczyzna, który chciałby czegoś poważnego z kimś, kto mu się podoba, a więc siedzi i marzy o tego typu rzeczy. Chciałby innej kobiety, przede wszystkim takiej, z którą mógłby stworzyć coś poważnego i przede wszystkim takiej, do której by go ciągnęło, bo tutaj, gdzie jest, nie ciągnie lwa do tej osoby. Tak jakby tutaj czegoś brakło. Takiej, wiecie, chciałbym bardziej większej energii, większego entuzjazmu, jakiegoś takiego, nie wiem, pasji, ognia, być może namiętności, różnych, kochani, rzeczy. I tak siedzicie i mówicie, tak, chciałbym czegoś takiego, marzę o czymś takim. No dobrze, a o czym tutaj mówi szóstka kielichowa? Bo może to jest wasza bliźniacza dusza, którą znacie. Może to jest ktoś, do kogo chcielibyście wrócić. Zaraz zobaczymy, o czym mówi. O czym mówi szóstka kielichów dla lwa. Tutaj nawet, słuchajcie, jedna osoba do drugiej przychodzi i no tak, chciałbym szansę na nowy początek, słuchajcie, i bardzo, nie no, po prostu słuchajcie, mega. Tu jest karta, słuchajcie, dodatkowo, od razu Wam mówię, jest as kielichowy jako szansa na nowy, piękny początek, żeby do siebie wrócić, żeby ze sobą coś zaplanować, żeby się nawzajem przeprosić. Ja tutaj wymieniam różne rzeczy, bo każdy z Was jest w innej sytuacji. Chciałbym, żeby wróciło to, co kiedyś planowaliśmy, to, co razem robiliśmy. Chciałbym stworzyć sobie szansę na nową miłość w swoim życiu, bo ta, którą mam, nie jest już miłością. Chciałbym tutaj czegoś szczerego, prawdziwego, idącego od losu. Chciałbym Ciebie, ponieważ Cię kocham. Dwójka kielichowa, kolejna karta tła. Bliźniacza, bratnia dusza, kolejna, 10 kielichów. Chcę szczęścia. <laughs> Możliwe, że jesteście tylko następna karta. Możliwe, że na chwilę obecną jest trójkącik i nie można z tą osobą fizycznie być, bo lew jest zajęty. Nie, słuchajcie, aż mam dreszcze, na serio.
O matko i córko. Lwy. Jeżeli któryś z lwów jest w tego typu sytuacji, słuchajcie, ja nie będę Wam mówić, co Wy macie robić, bo to Wy musicie to poczuć. Ale jeżeli czujecie całym serduchem, że jest ktoś, do kogo chcecie ciągnąć, albo chcecie innego życia, a zatrzymaliście się tylko dlatego, żeby ktoś miał dobrze w tyłek, to po co Wy to robicie? Po co? Po co Wy się męczycie? Po co Wy tutaj mi siedzicie pod drzewem i płaczycie, słuchajcie, nie wiem, w poduchę? Po co Wy widzicie, że... Znaczy ja rozumiem, Was może to męczyć, że mogą być problemy, że mogą być kłopoty, że Wy tego nie przeskoczycie, że tu może chodzić o kasę. Tutaj być może ktoś się szarpie z kimś i nie może się dogadać, może ktoś kogoś siłą zatrzymuje, może Wy boicie się te mury, słuchajcie, opuścić. Przez to jesteście tym obciążeni, tak? Jest Wam ciężko w tym wszystkim. Staracie się to uspokoić, staracie się nie wybierać, staracie się zachować balans, ale marzycie o czymś innym, chcecie czegoś innego, z kimś innym. I to Was będzie nawiedzało w sierpniu. Ale będziecie, mi się wydaje, raczej starali się w tym sierpniu nie robić jakichś, słuchajcie, decyzji w prawo, w lewo, tylko raczej zachować spokój w tym wszystkim. Spokojnie, tylko spokojnie, tylko Wojtek! Tylko spokojnie, żeby tutaj nie robić żadnych ekscesów w prawo i w lewo, ale jest mi ciężko tu, a tutaj marzę. A szansa się pojawia. Ja Wam powiem tylko tyle. Nie spierdzielcie tego, lwy, ok? Tak samo słuchajcie i w pracy, i we wszystkim innym. Jeżeli marzycie o czymś, chcecie coś rozwijać, chcecie zmienić pracę, nie wiem, wyjechać, przeprowadzić się czy cokolwiek, ok? To zróbcie to. Nie zatrzymujcie się w miejscu. Nie bójcie się, że coś się nie powiedzie, bo po kartach widzę, że wchodząc w tą energię będzie zajebiście. Tyle. Lwy pozdrawiam, dajcie znać, Wojtek, dajcie znać, jak te karty oczywiście, kochani, z Wami rezonują. Jeśli się podobało, zostawcie kciuk w górę, jeśli się nie podobało, walcie kciuk w dół, a my Was z Wojtkiem, słuchajcie, żegnamy, buziaki.